Brakuje Ci energii, motywacji do działania? Niewiele rzeczy sprawia Ci przyjemność, a może masz problem z koncentracją, planowaniem i realizacją celów? Ostatnio było o hormonie szczęścia, czyli serotoninie. Dziś o hormonie przyjemności, czyli dopaminie. I o tym, jak jej poziom wpływa na Ciebie, co ona robi w organizmie i jak naturalnie i zdrowo możesz podnieść jej poziom. Nazywam się Joanna Mielniczuk, jestem psychologiem i pomagam budować silną i zdrową psychikę. Zasubskrybuj kanał, jeżeli chcesz być na bieżąco. Dopamina jest neuroprzekaźnikiem wytwarzanym w mózgu. Jest odpowiedzialna za system nagrody. Ma działanie hamujące i pobudzające. Kiedy masz jej zbyt niski poziom, to nie masz siły do działania. Jesteś wycofany, zmęczony, trudno ci realizować cele. Możesz mieć wahania nastroju, problemy ze snem, libido, koncentracją czy pamięcią. Jej niedobór pojawia się najczęściej u osób z ADHD albo w zaburzeniach różnego typu. Ten neuroprzekaźnik wpływa na poczucie przyjemności, wpływa na nasze emocje czy relacje. Jej nadmiar też jest niekorzystny, bo skutkuje skłonnością do uzależnień, a nawet urojeniami. Częściej jednak jest spotykany jej niedobór w organizmie niż nadmiar. Kiedy odczuwasz przewlekły stres, miałeś dłuższy czas trudne czy traumatyczne doświadczenia, to mózg może produkować mniej dopaminy. Jak podnieść jej poziom? Warto mieć dietę bogatą w białko. Dzięki temu dostarczysz do organizmu tyrozynę, która jest potrzebna do wytworzenia dopaminy. Jedz jajka, drób, nabiał, a także banany, jabłka, buraki, kakao, soję, orzechy. Do tego miej dietę bogatą w witaminy z grupy B. Głównie chodzi o B6 czy B9, a także cynk, miedź, żelazo, magnez, kwasy omega-3 czy witaminę D. Jedz pokarmy bogate w naturalne probiotyki. Pij kefiry, jedz kiszonki. Unikaj oczywiście cukru i tłuszczów nasyconych. Cukier początkowo wystrzeli Ci dopaminę, ale potem ona szybko spada. Dlatego, żeby dodać sobie energii, często lubimy zjeść coś słodkiego.
Co do tłuszczy nasyconych, to mogą one zmniejszyć wrażliwość na dopaminę. Możesz suplementować tyrozynę, kurkuminę czy miłorząb japoński. Kawa, kofeina oczywiście też podnosi jej poziom. Ogranicz korzystanie z telefonów czy innych urządzeń elektromagnetycznych przede wszystkim przed snem. W ciągu dnia też dobrze jest to ograniczyć. Tak samo umiarkowana aktywność fizyczna zwiększa poziom dopaminy. Praktykuj taką aktywność, która jest dla Ciebie przyjemna. Wysypiaj się, idź spać o stałej porze. Śpij minimum te 7-8 godzin. Rano dobrze jest wziąć zimny prysznic. Wtedy też dopamina Ci się zwiększy. Badania pokazują, że medytacja ma też korzystny wpływ na dopaminę, bo ją równoważy w organizmie. Dbaj o prawidłową masę ciała. Im wyższa ona jest, tym dopaminy możesz mieć mniej. Rób to, co lubisz, co sprawia Ci przyjemność, ale w zdrowy sposób. Czy to jest słuchanie ulubionej muzyki, czy spotkania z ludźmi, wyzwania, które sobie robisz, każde dokończone zadanie zwiększa ilość dopaminy, bo zwiększa też poziom przyjemności, zadowolenia z siebie. Kiedy robisz coś, co lubisz, co cię pochłania, dopamina wzrasta. Ćwicz mindfulness, czyli trening uważności, aby uczyć mózg stanu skupienia i czerpania z przyjemności, co jest tu i teraz, co jest wokół. Praktykuj też wdzięczność. Stawiaj sobie małe, krótkoterminowe cele. Im więcej będziesz mieć zadowolenia z tego, że je osiągasz, realizujesz się, tym bardziej poziom dopaminy będzie wzrastać. Jeżeli znasz też jakieś sposoby na podniesienie poziomu dopaminy, ale w zdrowy sposób, podziel się nimi w komentarzu. Dziękuję Ci za dzisiaj. Jeżeli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, udostępnij ten film dalej i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!